Dobra, elo, ale mam długi miecz. O kurde. <laughs> Ho, ho. To będzie grane. Już widzę mojego speed, speed bridge'a na tym. O nie. Kurde. Ale że tutaj nie ma typa? Żałosne. Chyba jestem ciekaw, jak się będzie na tym grać. Tak szczerze. Bo nie przewiduję jakiegoś mega czegokolwiek. Co jest nie tak? Okej. Może by tak T N T na niego wziąć? Ja wezmę na niego T N T. To jest wyśmienity pomysł. Ła! Ale mnie to boli. Ty! Ty se na za dużo nie pozwalasz? Ty! Ty se... Se serio na za dużo pozwalasz. O Jezus! A! Nie umiem się klepać na tym. Co jest nie tak? Ogólnie pozdrawiam tych i współczuję tym, którzy grają bez teksturpaka na secie. O Jezus. Nie no, to jest masakra jakaś wtedy. Jak można tak grać? Się nie da. Ej dobra, jest źle, bo w sumie to niby, niby zabiłem typa, ale to było fireballem, który, którego mu odbiłem. Więc tak trochę, no, tak średnio. Trzeba będzie zobaczyć tych niebieskich i aqua, bo najczęściej tacy, takie teamy się sojuszują. Nie wiem, jak to się dzieje, że akurat te teamy, ale Ale... No. Mordo! Nie bij mnie! Ten kościół w sumie. On jest kościem. Siema, kościuszko! Aha, ale że aż tak? O kurde. Ale mam o lagi. Co jest? Nie no. dwa F P S. No dawaj, no. Dawaj, ty. Łuczniku, ty. Aha, ale że aż tak? I dobra, bo te F P S-y... Ej, ja, ej, co się dzieje? Czemu ja, czemu mam sześćdziesiąt F P S-ów i nagle spadek do dwudziestu? Ej, nie czaję tego. Serio. Mordo! Idź stąd. To ja mu niszczę, nie ty. Ale że aż tak? Ej, serio, czemu tak mało F P S-ów tu? What? I myślałem, że na spoko-, że na spokojnie coś ogarnę, ale... Ale jest sześćdziesiąt F P S-ów, a nagle dwadzieścia. Patrz co... Pa, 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 pa. Dobra. X D. Dobra, mordo. Dobra. Dobra. Pyk, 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 pyk. Ale jestem zły. Ja no, jestem miły. Ej! X D. X D. Tego to ja się nie spodziewałem. Ty! Ty se na za dużo nie pozwalasz? Gościu? Ten, ten co se na za dużo pozwala. A to zagram jak pros totalny. Pato jak patologia. Elo! E, Eluwina. Elo? Elo mordo. Elo? Nie no, jak to wygram, to jestem prosem w tę grę. Oficjalnie. Nie no, jak gościu będzie przykro będzie, to to wygram. Jak wygram bez tekstur paka i na dwudziestu F P S-ach, to będę mógł uznać, że jestem dobry w tę grę. Aha, aha, bo jest jeszcze żółty. Ej, dobra, żółty nie ma dobre, dobrego zabudowania. Więc mogę mu zniszczyć na luzie.
L? Co ja robię? Ja zbieram... Ja zbieram em emeraldy. Ja to jest niemożliwe. No dawaj, no. Dawaj z tego łuku strzelaj. Mordo! I cię nie ma. Mordo, i cię nie ma. Czaisz? Że ty nie wiedziałeś o tym, że... O tym, że X D? Dawaj, no. To tam. Ej, mordo, w, w co ci powiem. Eromo... Co? I tak się da? <laughs> Okej, okej. Gość jest dobry w tej grze widocznie.